Cześć kochani mistrzowie, to się nie mieści w głowie w ogóle coś. Po pierwsze gram tragicznie, a po drugie nie umiem <laughs> nagrywać filmików. Jak to Szyma odpowiedział, nie umiesz grać, ale też dodatkowo za to nie umiesz nagrywać filmików. Nagrałem cały filmik, okazało się, że właśnie było, zaczekajcie, bo tu może ten, że było coś takiego. Więc taka była analiza, kochana. No ale wracając do... <laughs> Właśnie już wiem czemu. Bardziej chciałem po prostu pokazać, jak wspaniale gram w szachy. O, proszę bardzo. Jak widzicie, gram z zawodnikiem 1700. Chyba przesterowuję się mocno. Dobra, przyciszę to. 1700. No i miałem go na widelcu, na <laughs> system po prostu. W połowie partii już przestałem myśleć, nie można było iść na papierosa, bo to krótkie szachy. No i tak to no. Zacząłem grać tragicznie, no. Szkoda, szkoda. Gram beznadziejnie, wszystko jest źle, tory są złe, wszystko jest źle. Ale przejdźmy do... Bo jedna rzecz się fajna wydarzyła, bo pierwszy raz w mojej partii, autentycznie pierwszy raz, to już bez śmiania, miałem tak dobrą pozycję, że w ogóle mogłem stracić wszystki materiał, a i tak nadal miałem wygraną. Bądź lepszą, bądź wygraną. Ale nigdy tak się nie zdarzyło, więc nie jestem do tego przyzwyczajony. Okej. W debiucie, bo tyle będzie omawianie, więc ja nie chcę tu przedłużać. W debiucie wygrałem piona, natomiast z tragicznym niedorozwojem. On tutaj zagrał C5. A ja chciałem po prostu wymienić i nadal jest super. No C5 wiedziałem, że to jest ruch iście kontrowersyjny, ponieważ no, ten goniec wisi, wszystko wisi. No i ja, no ale ja rozumiem, że chcę zostawić figury, no bo słuszna koncepcja. Goniec B5 z mojej strony, no lepszego gońca nie miałem w życiu. To znaczy będę miał za chwilę. Skoczek D5, no i ja skoczek E7, E2. Z ideą prostą. No, wyprowadzę figury. Zrobię roszadę. Wreszcie. Ale tu poszedł goniec F5. Nie do końca rozumiem ten ruch. Chyba mogę robić tu długą, ale jest jak jest, więc nie wiedziałem, o co chodzi, zagram D3. Okazuje się, że ja lepiej, jak nie rozumiem, to lepiej, zaczekajcie, bo znowu nie widać trochę. Lepiej gram, jak nie wiem, o co chodzi. No także tak, taka to historia. No i D3 poszło, ale już teraz zrozumiałem ideę przeciwnika. Mianowicie zagrał goniec G4. I tu straciłem całą swoją energię życiową, ale byłem z tego dumny, ponieważ tu analizowałem wiele, wiele, no nie tyle dumny z ruchu, co wiele, wiele różnych wariantów, bo powstała bardzo ciekawa pozycja. Już coraz ciekawsze pozycje powstają, co mnie bardzo raduje, moje serce. Zwłaszcza jak jest plus 2,5 dla mnie.
Przede wszystkim rozważałem ruchy takie. Popatrzmy sobie, bo tu jest plus pion i wszystko fajnie, ale rozważałem ruch E4, F3 nie rozważałem, bo wisi pion na E3, więc F3 odpada. A najbardziej rozważałem ruchy, po minucie zorientowałem się, że mam ruch D4. D4 z sprytną ideą. Więc przestawmy, róbmy sobie D4. Komp nie jest jakimś wielkim fanem tego ruchu, natomiast to nie jest zły ruch. Ponieważ po biciu, nawet widzicie tu w analizie, niech ona będzie dzisiaj, ona będzie istotna, bardzo istotna. Więc po biciu ja biję i widziałem, że po pierwsze ten goniec mi zapobiega temu, że weszła tu wieża, a po drugie broni mi tego skoczka. No i to jest cała w ogóle cała nadzieja w tym wszystkim, więc myślałem, że on pyknie, ja pyknę, zagra skoczkiem C3 z widełkami, no i ja sobie gdzieś pójdę i on pójdzie tu, na przykład zbije, ja zbiję. No i co, B6 musi grać? Nie wiem, co on musi tu grać właściwie. Może B6 jest słaby. Ja nie wiem właściwie, co ma grać. Tak naprawdę. No bo grożę mu cały czas zbiciem. Z F na D8 na przykład. Komp sugeruje, no ale to i ta... Aha, nie mogę bić. A to był sprytny ruch. Sprytny ruch. No taki wariantów oczywiście, no nie, no to już poziom na 2000, ale takie coś liczyłem. Bałem się tego. Z prostej przyczyny, no właśnie z takiej, że no tu jest goło. Tu jest goło, naprawdę jest goło. A nawet takie coś można liczyć. No ale ja już muszę iść. <laughs> Skoczek F3, no to że zaraz takie coś. Mogę próbować tak, on odchodzi. Ja co, gram tu. On bije, ja biję. O, w ogóle nawet tu. No, mogę bicie tu jest słabe. To jest dobre. I on gra tu. Ja biję tu już. No. Ale wiadomo, że jak ja gram, to muszą powstać dziwne pozycje. Ale przynajmniej fajne, fajne. Dobra, no w końcu poszło, zdecydowałem się na C4, bo uważałem, że bicie, szach, widełki.
Król. Tak. No ja bym bił z C, mówię szczerze. Z A to mi się nie podobało. A4. Bić się? Może nie muszę bić. Nie, pewnie bym bił. Tak. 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 Naprawdę ja taki wariant policzyłem? No już się nie dziwię, gdzie jest. Straciłem. Nie było papierosów, nie było czasu, bo to 60 minut. No fajnie, takie coś policzyłem, więc byłem zadowolony. Oczywiście moje poszły się walić, bo zagrał skoczek E7. No Bogu dzięki, no bo to słaby ruch. Ale okej, no to ja skoczek C3, ja wiem, wiedziałem teraz, no już mam 1700 na widelcu. No co on tu mi zrobi? Niewiele. Zagrał B6, F3, przegoniłem, zagrałem E4, skoczek G, G6, wszystko to widziałem, że coś takiego musi powstać i ja się zdecydowałem, że tu zagram G3. Więc z tego strasznie dumny z tego ruchu, bo on jest, no bo ten skoczek jest już właściwie odcięty. On zagrał goniec H3 i w tym momencie zaczyna się zabawa właśnie. To jest coś mega śmiesznego, bo ja przeoczyłem ważną rzecz. Okazuje się, że przeoczyłem, ale zagram tak pewnie, bo zagrałem goniec C6. Bo wiem, że jedyne co on tu może robić, to zagrać F5, nie? Dążyć do F5. Więc jeżeli ja zagram goniec C6, on odejdzie gdzieś wieżą i on zagra przed F5, to znaczy ja zagram tu na D5 i F5, a F5 nawet nie może pójść, no to w ogóle już czat. No ale załóżmy, że nie musisz, że pójdzie na przykład tutaj, albo tak jak w partii poszło, zagrał wieża B, B8, no to jakiekolwiek F5, no jeszcze ja mam ruchy, to już w ogóle. To mam zawsze broniony, mogę zbić, jeżeli po F5 mogę zagrać jakiś inny ruch i jak on zbije, to ja biję gońcem i jest dziadziorsko. Więc tak poszło w partii, ale w sumie patrzę na tą pozycję i już wiedziałem, a co jak tak zagra? No się sobie, kurde, no nie jest dobrze, bo ja odchodzę co prawda na to pole, o którym marzyłem, ale ma goniec G2. I byłem pewny, że siądę do analizy z komputerem i już minus 17. A tu okazuje się, że to jeszcze lepsza pozycja niż wcześniej. Mimo że tracę tego piona. Ja w ogóle chyba nie wiem, czy nie zdecydowałem się w stylu Bartla iść coś takiego, co też jest lepsze. Po prostu tak dobrze stoję, że cokolwiek tracę i tak jest nieźle. Więc no, okej. Warto, to jakaś nauka będzie, nigdy tak nie stałem. No ale tu chyba idea jest taka, że po wieża G1, jak on zbije, nie wątpię, że to mogę grać G4 na przykład. Bądź H3, to już jest w ogóle H3 i już łapię tego gońca.
I auf Wiedersehen. Więc tego nie doliczyłem ani, no, to znaczy super by było, ale co G4 i cokolwiek, najlepszy ruch kompa, no i mam gońca, nie? F5, aha, no dobra, i tak biję, to nawet cokolwiek gdzieś zbiję, to ja biję królem i świetna, świetna poza, aż po prostu rozumiem, że się nie boję takich, zajdę tutaj. Mam jeden ruch właściwie tylko. Nie przeszkadza mi to. No ale okej, no nie, no to już troszkę przesadzone. No tak nie poszło, bo poszło, jak wam mówiłem, wieża B8, to ja wieża G1, o, profilaktyka, pyk. Wieża A2, też jestem zadowolony z tego ruchu. Na razie nie gram. Na razie nie gram. Byłem tutaj, czułem się mocny. Skoczek E7, no to ja goniec D5. Wszystko powymieniajmy i jedziemy. No i poszła wieża tutaj na D8. Poszła jak poszła, no to ja poszedłem na F2. Ogólnie to niby najlepszy ruch, ale trochę mi później problemów on stwarzał. Od razu mówię, a jak widzicie, nie zrobiłem roszady, nie mam czasu. I wiedziałem, że on odszedł gońcem. Trochę mnie to zasmuciło, no ale słusznie. No to ja zagrałem z taką ideą wcześniej właśnie. Ja powiedziałem, że tu sobie zagram goniec C1. Zamiast G3 mogłem grać goniec C1, ale to jest dużo gorsza wersja, więc dobrze, że tak zagrałem. No i on odszedł, wiem, że chce iść pionem z F, no to ja idę z pionem z H. Że to jest najlepsze, to jest hit. No coś muszę robić. F5, H5, wieża F6. I tu się zaczyna zabawa. Tu chyba inne są lepsze ruchy, ale nie widziałem lepszej kontynuacji, nie umiałem tego wyliczyć, więc poszliśmy tu na to. I teraz zobaczyłem, myślałem, że skoczek jest w ogóle lepszy. Skoczek też jest świetne bicie, ale on tu mi atakuje piona na D3. Myślę, kurde, no, to cała moja przewaga jest w związku z tym pionem, więc trzeba grać super. No, jakież było moje zdziwienie, jak on mówi, żeby grać na przykład i w ogóle się... Tak dobrze stoisz, że piony dla ciebie to nieistotna rzecz. Sobie ja pierdzielę, masakra, masakra. Kolejny raz. Nie, nie, równy materiał, ale pozycyjnie to miażdżysz. Jestem w totalnym szoku, no ale ja oczywiście nie wiedziałem o tym, więc poszło skoczek E4. To jest hit, że bronię, wszystko ładnie, atakuje wieżę i to nie jest, no ale on zbił, zbiłem, zbił. I ja tutaj, to jest najgorszy moment całego tego turnieju. A w ogóle fajnie, fajnie było w Płocku, pozdrawiam burgerownię, super macie burgery, super obsługę, że jest fajnie. Pod takim kloszem jest burger, więc to w ogóle hit. I tam dym jest z wędzonego drewna.
Chyba nie. No jakoś tak. No dym w każdym razie, wędzony dym. No i ja tutaj w tym momencie biorę sobie łapę. O, mucha jakaś szalona. Biorę sobie łapę. Znaczy biorę łapę, idę po pionka z F. Myślałem sobie, że zbiję z pionkiem F, on wybije, ja wybiję, pójdę na E2, no i sobie będziemy tak grali. Wymienię już parę wież, będę zadowolony. No już sięgam po ten pionek. To jest najsmutniejszy moment w całym turnieju. Ale sięgam się, ale czemu nie z D? Z D ładna, równa struktura pionowa, no super. To już w ogóle kończymy partię. I w ogóle nie przeanalizowałem tego ruchu, nawet przez sekundę. Tylko myślę sobie, no z D musi być super. Oczywiście z F jest czadziorsko i kończymy partię. Ale z D wyglądał super, tylko że przeoczyłem ruch C4. No jak już widzicie, tu ten goniec, czyli co, daj mi piona, myślę sobie super. Myślę, aj, aj, aj. Znowu wszystko leci na łeb, na szyję. Najlepsze jest kolejny raz, pozycja jest tak dobra, że to bij piona, niech on ci bije wieżę, nawet chyba bicie wieży nie jest najlepsze. Czyli w ogóle jakiś paradoks, że ten ruch tu, ja sobie gram... Co ja bym tu zagrał w tym momencie? Albo królem, albo wieżą, no. Pewnie wieżą, bo co mam nie bić. No on bije, ja biję i mam plus 3. No plus 2 <laughs> zaraz. Więc... No to lepiej niż w tamtej, więc także tak. Wystraszyłem się tego. Chciałem bić, ale się wystraszyłem bardzo, jak zobaczyłem. Ale tak sobie myślę, no bym miał dwa piony, ja to w ogóle nawet materialnie by było, a co do, nie mówiąc już o, że pozycyjnie super. Więc tu, tu, tu. Na C8. No ale to tak kurde wygląda, że C8 to chyba muszę tak taktycznie się fajnie bronić, bo bicie tutaj, no to ja biję tu. A, no te piony, <laughs> no to okej, szatańskie są piony, dobra. Fajne mam centrum. Także tak, widzicie jak jest. No ale ja się na to nie zdecydowałem, postanowiłem, że zagram. No to już zaczęło się w ogóle słabizna z mojej strony, bo zagrałem goniec E. Nadal pozycja, no tym razem pierwszy raz w życiu równa w tej partii, ale gram, no bo postanowiłem, że okej, no to już po pionku. No taką pozycję znowu mam lepszą. W życiu nie myślałem, że mam lepszą. No i poszła wieża F8, to ja zagrałem król E2.
Wieża F6. I to jest najsmutniejszy moment całej partii. Ja już wykończony. Przeciwnik też chyba już miał mało czasu. Ja też miałem czasu. Ja już byłem wykończony. Ja wiedziałem, że ja nie mogę. To znaczy myślałem, że w ogóle równa poza jest. A to jest w ogóle pozycyjnie, to jest miazga dla mnie totalna. I wiedziałem, że nie mogę bić, ani bić. Tak sobie myślałem, no nie mogę. Tam dwa ruchy wcześniej. No ale o, chyba tu. Tu, że tu podejdę. Nie, nie możesz być. Tu podejdę, ale myślę, dobra, nie mogę bić. I nagle tak patrzę, a ja nie mogę bić tylko gońcem, ale wieżą mogę. I zagrałem ruch wieża tutaj, myślę sobie, ja piąta kategoria. I zagrałem to przecież... Nie, nie, nie. I teraz skumałem, że ale to taka banalna taktyka, no. Nieważne. No i tak sobie siedziałem przez chwilę, parę minut i myślę sobie, co mogę zagrać. I pozycji tak naprawdę, jakby mieć siłę trochę i energię. No i chyba po prostu wymienić wieżę. Komu mówi jakiś ruch wieża D3, ale ja myślałem o ruchu wieża B1. No i dziękuję. No i nie ma co tu grać. Przeciwnik. No naprawdę nie ma. Nie, no dobra, będzie szedł z królem do centrum. No ja biorę i wymieniam wieżę. No i koniec. Wieża X E3. Aha, to on w ogóle nawet tak uważa, że to jest... Aha, no może i to też nie jest złe. W sumie tak. C5. Tak. Aha, może to takie... A, to i tak to samo. Wiecie, to samo, pionów mamy tyle samo, tyle samo, ale po prostu ja mam tego paspon i to niby kończy grę. Ale byśmy jeszcze trochę grali. Więc to była fajna pozycja. Tak, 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 okej. No, więc ciekawe co było. Natomiast bez sensu trzeba było bić pionem z F i to by w ogóle niczego by nie było, żadnej kontry. No ale dobra, no poszło jak poszło, wspaniale. Jeszcze próbowałem. Teraz się obudziłem się, dobra, damy radę. No i jak widzicie, tu próbuję. Nie jest to najlepsze, ale zagrałem wieża E8. No ładnie, wieża D4. Chyba na jeden ruch na 10 sekundach zrobił. I tu oczywiście znowu wiadomo, że Tomek podstawia taktyki, ale już nie podstawi. Nie zbiję mu tego piona, bo sobie myślę, zbiję mu tego piona, to on zagra wieża XD5 z odsłony i bije mi wieżę. Coś takiego. To on pyk.
I tu, tu i tu. No, kiepska sprawa. Więc nie dałem się nabrać, poszedłem królem na F. I sobie tak przeszedłem tutaj i zacząłem iść tu pionem D6. Niby niedokładne, ale myślę sobie, idziemy tu pionem. No i tu troszkę szczęścia, bo zabrakło, bo goniec C3, wieża, tu, tu. Wiedziałem, że pójdzie tu, więc na E7, więc przynajmniej się wymienimy pionami. No i też tutaj idealnie. Ale dobra, no poszło coś takiego i ja się tak zabunkrowałem. Taką twierdzę chciałem zrobić. Że król nie wyjdzie, pionki nie przejdą, mata mi nie da. Więc on zagrał wieża D2, ja zagrałem wieża F3 i idzie królem. I ja starałem się odciąć tego króla. To w ogóle słaby był ruch, ale on też się tu pomylił, więc mogłem sobie tak zagrać. I tu zamiast jakoś tak fajnie go czekać, to zagrałem. Tu mi się nie podobało. Nie podobał mi się ten. Ten to już w ogóle słaby i skończył partię. O tak. Ale tutaj trzeba było po prostu jakoś wieża na przykład C3. No i on nie może. Jak zagra tutaj, to ja sobie idę G4 i się nic nie dzieje. Nie jest mu tak łatwo przejść. Ja sobie jakoś C4 gram. No i mogłem jeszcze, no ale tak mu próbować, że on nie za bardzo ma jak... Dobra, pójdzie tu, to ja wieża tutaj. No i kiedykolwiek on tu idzie, no to ja... O. Nie jest to takie łatwe, żeby się przedostać, bo tu pion blokuje, wieża będzie mu odcinała. No ale... Widzicie, no... Ja gram fatalnie. Powinienem, z 1700 powinienem to wycisnąć. Nie powinno być tak i pozycyjnie, i materialnie. No ale niestety. Wiadomo, ja już kiedyś się zorientowałem, że po prostu kawka, papieros po godzinie partii i jedziemy. No ale tutaj nie było. Nie było jak, nie było czasu. No i tyle. No i takie smutne. No trzeba po prostu... Trzeba przejść na wędkarstwo. Tym pozytywnym aspektem, czy czymkolwiek, kończę ten film. Pozdrawiam.